I wystartowała grupa dziewczyn z klasy czwartej. Dopingujemy swoje koleżanki. Julia Lipowska na czele.
Panie dyrektorze, dzisiaj znowu na sportowo.
Tak. No, są takie chwile, gdzie sport nie tylko na stadionie powinien być, ale powinno się to pokazywać trochę szerzej. Szczególnie, że dzieci lubią się pokazywać publicznie i dla nich to jest wielka frajda i radocha.
To też bardzo ciekawa lekcja historii.
Tak, bo nauczyliśmy się jako Polacy świętować tak trochę patetycznie, a my stwierdziliśmy, że święto to jest radość, to jest zabawa, to się powinno kojarzyć może z czymś, co dzieci lubią, bo dzieci trzeba uczyć historii inaczej niż tradycyjnie. I one wiedzą, że są tutaj ze względu na święto i bawią się i cieszą się tak jak święto.
No i zapraszamy do kibicowania. Chłopaki, ostrożnie, ostrożnie. Ostrożnie, proszę się biegu. Tyle biegu od mety. Już pierwsze chłopaki.
Powiedz mi, czym jest dla ciebie bieg?
Pani dyrektor Majkowska, zapraszamy na scenę.
Lubisz biegać?
No a stronę fotopuck.pl każdy chyba zna w Pucku, tak?
Powiedz mi chyba, z tego co widzimy, Korona Żelistrzewo, czyli piłkarz. Na co dzień biegasz?
Oczywiście, że znamy, nawet nie wspominamy, ale...
Szymon Mazur, trzecia B.
Super! I trzecie miejsce zajął?
Igor Janek, trzecia B.
Brawo! O dekorację poprosimy dyrekcję Szkoły Podstawowej imienia Mariusza Zaruskiego w Pucku. Dyrektor Majkowska najprawdopodobniej kibicuje gdzieś na trasie.
A tobie jak poszło dzisiaj?
Gram tak w Zatoce Puck. Lubię biegać, prawie codziennie biegam.
Pierwsze miejsce Karol Korc, czwarta B, drugie miejsce Maciej Płomień, klasa czwarta C i trzecie miejsce zawodnik sam się przedstawi.
Aaron Jaszkę.
Z której klasy?
Z czwartej D.
Dzisiaj biegło?
Dobrze, ósmy od końca.
Czwarta wygrała tegoroczne honorowe, powiatowe. Dwóch miejsca. Pierwsze okrążenie, bieg piątej klasy chłopców.
Pani sierżant, policja również dzisiaj obecna na puckim rynku.
Tak, dzisiaj jesteśmy również tutaj obecni. Zabezpieczamy tutaj teren biegu patriotycznego, rodzinnego.
Zawodników transportu.
Zapraszamy do dopingowania, te metry, ostatnie metry są zawsze najcięższe. I walka teraz chyba na Rywalizacja chłopców klas piątych
Brawa, Oborski, nie może tego, kurde. Tam jak się biegło?
Oczywiście podania.
Ciężko, ale widzimy w tamtym roku też chyba pierwsze miejsce, w tym roku również. Powiedz mi, na co dzień biegasz, widzimy również w innych maratonach.
A my zapraszamy do dekoracji dziewczęta z klas piątych.
No biegasz przecież w innych również, nie?
Dziewczęta, pierwsze miejsce Martyna Grab, piątej B, drugie miejsce Joanna Pałucka z klasy i Julia Lewandowska z klasy.
Piątej A. Piątej C.
Wielkie brawa. Prosimy o dekorację. Martyna Grab, pierwsze miejsce. Jasia Pałucka, drugie miejsce. Julia Lewandowska, trzecie miejsce. Wielkie brawa. I chwilę dla fotoreporterów. Złączcie ręce razem, złączcie ręce. Tak jest. Brawa wielkie, brawa. Tłum szaleje. A my przy okazji dziękujemy wszystkim uczestnikom za wzięcie udziału. Pierwsze miejsce.
Andrzej Tański, piąta C.
Drugie miejsce.
Dawid Dybowski z klasy piątej C.
I trzecie miejsce.
Cezary Weserling, piąta E.
Super, gratulacje. Prosimy o medale. Klasa piąta, chłopcy, dystans dwóch okrążeń. Wielkie brawa. Wspólna fotografia. Złączcie ręce, słuchajcie, w geście zwycięstwa. Tak, połączcie ręce ze sobą. Super. Wielkie brawa jeszcze raz.
Te zdjęcia, które tam są, to jest takie pokazanie, że w Pucku sport na rynku był już dawno, przed wojną. A my tylko kontynuujemy, więc to ten patriotyzm lokalny jeszcze chcemy pokazać, że Puck świętował w wielu sytuacjach na rynku i my świętujemy również na rynku z dziećmi.
Relacja na 24kaszuby.pl i fotopuck.pl.
Chcesz wiedzieć skąd ten świat, z jakiej gwiazdy Skąd się wziął księżyc, ja i kwiat? Wciąż pytasz mnie, a ja w niebie śnić najwspanialsze sny. Gdzie i jak? Czy podpowiesz mi, jawa jak sen?